Jak to się mogło stać?
Ja myślałem, że to nigdy nie nastąpi. Nie mogę uwierzyć w to, że mistrz nie żyje. Był taki dobry dla wszystkich.
Co będzie z nami?
Na razie będziemy przebywali w Emaus.
Gdzie może być ciało mistrza?
Wierzysz kobietom?
Nie wiem, co o tym wszystkim myśleć, ale przecież ciała w grobie nie ma. Co będzie z nami?
Cóż to za rozmowę prowadzicie ze sobą w drodze?
Ty jesteś chyba jedyny z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się stało w ostatnich dniach.
I cóż takiego?
Jezusa Nazarejczyka skazali na śmierć i ukrzyżowali. On był naszym mistrzem. Myśmy się spodziewali, że on wyzwoli Izraela i że on jest Mesjaszem. A dzisiaj jest już trzeci dzień, jak to się stało. W dodatku kobiety przeraziły nas. Były rano u grobu i nie znalazłszy ciała, wróciły i opowiadały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewnili je, że on żyje. A Maria Magdalena twierdzi, że osobiście rozmawiała z nauczycielem. Nie uwierzyliśmy im. Ale niektórzy z nas poszli do grobu i, o, i zastali wszystko tak, jak im kobiety powiedziały, ale mistrza nie widzieli.
O nierozumni, jakże nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co jest napisane w Pismach. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały?
Zostań z nami, ma się ku wieczorowi. Dzień się już nachylił.
To jest mistrz.
Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Nie bójcie się. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.